Cześć, witajcie, z tej strony czwarty Spartan, a na waszych ekranach w tej chwili widzicie grę Ghost Recon Online, czyli kolejny darmowy tytuł, e, który sprawdzimy, czy warto w ogóle go odpalać. Tym razem mamy jednak do czynienia z pełnoprawną strzelanką, trochę futurystyczną, bardzo drużynową, ale strzelanką, a nie jak to zwykle bywa z darmowymi tytułami M M O R P G, co jest naprawdę miłą odmianą. Dobra, przejdźmy do e, podstawowych faktów na temat gry. Mamy do dyspozycji trzy klasy: szturmowiec, specjalista i zwiadowca. I ja na materiałach będę grać specjalistą, jako że jest to moja ulubiona klasa. Szturmowiec to taki typowy e, wojak, zwiadowca to wiadomo człowiek ze snajperką, a specjalista to ten koleś, który trzyma wielki karabin maszynowy e, i jest w stanie dzięki temu utrzymać pozycję, e, kiedy drużyna się przegrupowuje z tyłu bądź próbuje zdobyć jakąś, e, jakąś bazę. No dobra. Jak łatwo się domyśleć, każda z klas dysponuje różnymi zestawami broni, jak również różnym zestawem umiejętności dodatkowych. Umiejętności, perki, nazywajcie to jak chcecie, ale w gruncie rzeczy chodzi o parę dodatkowych gadżetów, e, które ułatwiają rozgrywkę daną klasą i trochę w ten sposób też definiują naszą rolę w, w grze. E, więc tak, szturmowiec ma do dyspozycji na przykład tarczę, za którą może się schować i poszarżować na wroga. Zwiadowca może stać się na chwilę na przykład niewidzialny, a specjalista e, przywołać specjalną powłokę e, chroniącą członków drużyny, którzy znajdują się niedaleko. Zarówno wybór klasy, jak i perki, tak jak już mówiłam, definiuje rolę w drużynie. Na przykład zwiadowca oprócz tego, że jest, może być niewidoczny, to ma do wyboru inną perkę, zastępującą niewidoczność, e, umiejętność skanowania przestrzeni w poszukiwaniu wroga i jednocześnie pokazywania go nie tylko sobie, ale też e, pozostałym członkom swojej drużyny, co jest bardzo, bardzo po-, pomocne. Więc jest tu taki wybór. Albo gram bardziej alone, albo gram z drużyną. E, a ta gra naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno mm, stawia na rozgrywkę drużynową. Dobra, tą rozgrywkę będziemy prowadzić na jednej z siedmiu map. Może to nie jest jakaś wielka ilość, ale wyglądają na solidnie wykonane i na każdej z nich dobrze mi się grało. Z faktów ogólnych zostaje nam jeszcze omówić tryby rozgrywki. Mamy do dyspozycji trzy i tak naprawdę wszystkie związane są z przejmowaniem jakichś punktów kontrolnych na mapie, bądź też baz przeciwnika. To też możecie nazywać tak jak chcecie. Chodzi po prostu tak jak w Battlefieldzie macie punkt A, który trzeba odbić.
Bądź tak, tam punkt B, którego trzeba bronić. <laughs> Dobra, jeżeli chodzi o te trzy tryby, to mamy do dyspozycji taki bardzo klasyczny conquest, czyli są pewne punkty na mapie, które po, po kolei trzeba zdobywać i drużyny mogą je sobie wzajemnie e, odbierać. Mamy do dyspozycji tryb, w którym jest tylko jeden punkt kontrolny i obie drużyny o niego walczą, więc tutaj rozgrywka jest bardzo mocno skondensowana i skupia się w jednym miejscu. No i ostatni to jest tryb taki e, obrońcy atakujący, czyli obrońcy mają tam zestaw swoich baz, które muszą obronić, a atakujący próbują je przejąć. Raz przejęta baza nie może być znowu przejęta z powrotem przez osoby z drużyny obrońców. No i tak naprawdę to tyle. Co warto powiedzieć, jeżeli chodzi o samą grę, samą rozgrywkę, sam gameplay, który cały czas widzicie na monitorach? No cóż, jest, jeśli jesteście przyzwyczajeni do bezsensownego raszowania przez środek mapy, to na tym etapie, kiedy wysłuchaliście już podstawowych faktów, to powinniście sami się zorientować, że gra nie będzie zbytnio tego tolerować. Tu mamy do dyspozycji, właściwie do dyspozycji, hmm, mamy duży nacisk na grę zespołową, więc gra boleśnie uczy, że praktyka, e, praktyka biegania przez środek mapy jest zła. Więc albo się tego nauczycie, albo z Ghost Recon Online się po prostu może nie polubić. Mamy tu do czynienia z walką naprawdę taką drużynową, pozycyjną. To nie jest mecz strzelankowy znany z takich produkcji jak na przykład Call of Duty. Nie ujmując Call of Duty, uważam, że to bardzo fajna gra. Bardzo dużo grałam kiedyś. No dobra. Razem ze Spartanami graliśmy korzystając jednocześnie ze Skype'a, więc wspólne koordynowanie akcji było po prostu świetne. Dwie osoby przejmują bazę, dwie pozostałe pilnują wejść i wyjść z budynku tak, żeby zablokować ewentualne natarcie wrogów, które oczywiście zawsze przychodziło. Dobrze ustawiony specjalista, <laughs> czyli moja postać, z karabinem maszynowym przez cenne sekundy może zatrzymać nawet połowę drużyny wroga. A wprawny zwiadowca z powodzeniem może wyeliminować nadchodzące natarcie. Jest naprawdę ekstra, jeżeli gramy drużynowo, jeżeli wiemy, co każdy z naszych członków drużyny wie, e, wiemy, co robi. Sorry. <laughs> Dobra. E, to drużynowe podejście w Ghost Recon Online to podstawa, o której nie można zapomnieć, a jeżeli ktoś jednak zapomni, to tak na dziewięćdziesiąt procent gra mu o tym bardzo, bardzo, bardzo boleśnie przypomni e, dużą grupą graczy z przeciwnej drużyny. I jak dla mnie to nie jest problem, bo tak naprawdę bardzo się cieszę, że wreszcie powstała, powstała gra, która naprawdę mocno się skupia na rozgrywce drużynowej. Naprawdę nie trzeba mieć, nie trzeba siedzieć na Skype'ie, żeby e, akcję dobrze skoordynować, ponieważ naprawdę miło się zaskoczyłam, że podczas grania, kiedy nie grałam ze Spartanami, e, inni gracze są, byli bardzo, ale to bardzo skłonni do koordynowania akcji. Wydawali sobie komendy na, na czacie, mówili przez czat głosowy, jeżeli coś szło źle, to zawsze było to komentowane. Naprawdę fajnie. My ze Spartanami byliśmy zawsze w grupie szturmowej. Co to jest grupa szturmowa? To taka funkcjonalność pozwalająca łączyć znajomych w grupę, tak żeby zawsze trafili na ten sam serwer do tej samej drużyny. Bardzo przydatne, bo nie powiem, jak bardzo frustrujący jest World of Tanks, kiedy drużyna, taka drużyna szturmowa może mieć tylko trzy osoby, czyli pluton trzyosobowy, a ta czwarta osoba musi na chybił trafił starać się podłączyć do właściwego meczu. Strasznie wkurwiające. Serio. Chyba pół nocy kiedyś e, straciliśmy na to, żeby, żeby spróbować się podłączyć na ten sam serwer. Ach, bolesne przeżycie i bolesne wspomnienie. No dobra, wróćmy do Ghost Recon Online. Na pewno pamiętacie, że jest to tytuł free to play, co oznacza zwykle, że gracz jest free to pay, e, czyli może kupować sobie jakieś różnorakie ulepszenia. Nie inaczej jest tutaj. Mamy oczywiście jakąś walutę premium, którą możecie kupić za jakieś realne pieniążki. No i gracze korzystający z tego oczywiście mają lepiej. Mogą, mogą sobie kupować szybciej bronie, bo jednak bronie są drogie, nawet jak już mam odpowiedni level, żeby je mieć, to jeszcze trzeba na nie zwykle uzbierać. A jeżeli chce się mieć broń na każdym levelu nową, no to już w ogóle naprawdę masakra. I mają tam generalnie do kupienia w sklepie kilka, kilka fajnych ulepszeń. Co jest, co jest dobre, to to, że można te też ulepszenia w większości kupić za normalną walutę, którą zdobywamy podczas rozgrywki w grze. Eee, dzięki czemu ta przepaść pomiędzy graczami, że tak powiem, premium, a tymi zwykłymi zjadaczami chleba, takimi jak ja, e, się zaciera. E, co ciekawe też, szczerze powiedziawszy, na przykład e, taką zwykłą, niskolevelową bronią spokojnie można grać bardzo długo, tak żeby sobie uzbierać na broń, kiedy, kiedy już będzie się mieć wysoki level. Wysoki level oznacza trzydziesty, bo to jest max. Mm, zaczyna się oczywiście od pierwszego, czy tam od, tak, od pierwszego albo od zerowego. I przez pierwszych pięć, e, pięć levelów jest się chronionym. Tak, że przez pierwsze pięć gra się tylko z innymi osobami, które nie przekroczyły pięciu na którejkolwiek postaci, bo każdą postać e, możemy e, levelować osobno.
E, niestety po tym momencie gracz boleśnie trafia na osoby <laughs> o wiele wyższym levelu. I nawet nie jest problemem to, że mają jakiś super sprzęt, tylko problemem bardziej jest to, że są o wiele bardziej obeznani w grze i musieli wy-, wygrać naprawdę dużo, żeby dojść do trzydziestego levelu. No ale cóż, praktyka czyni mistrza, więc nie jest to jakimś strasznym problemem, po prostu to taki kubeł zimnej wody na głowę, więc powiedzmy, że ten balans graczy na serwerach można by ostatecznie uznać za jakiś minus. Mówię o minusach i plusach, bo tak naprawdę dochodzimy do końca, w którym muszę powiedzieć, czy warto odpalać Ghost Recon Online. Hmm, tak, zdecydowanie. Jeżeli macie e, znajomych, z którymi chcecie pograć w jakąś nową produkcję, e, którymi macie dość, nie wiem, cokolwiek, DayZeta na przykład, jak ja ostatnio, e, to bardzo fajna, fajny przerywnik. Oczywiście pamiętajmy o tym, że map jest nie za dużo, no i że jest to pro, pro, produkcja free to play, więc nie można się spodziewać tyle, co po jakiejś wysokopółkowej produkcji typu Battlefield, ale jest naprawdę przyjemnie, więc polecam tę grę wszystkim, którzy mają drużynę, z którą chcą pograć, bądź którzy po prostu chcą znaleźć sobie w miarę dobrą strzelankę pozwalającą na zrelaksowanie się i ubicie kilku fragów. E, tak. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie zlajkować, zasubować, czyli zasubskrybować mój kanał. Bardzo mnie to zawsze cieszy. No a cóż, my się spotkamy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już niedługo. A na dzisiaj bardzo Wam dziękuję, że ze mną byliście i zobaczyliście ten materiał. Trzymajcie się, cześć!